Rozmawiałem telefonicznie z panią, z panią minister Pełczyńską-Nałęcz, odpowiedzialną za realizację K P O. Mnie na razie te wyjaśnienia nie wystarczają. Będę chciał jak najszybciej, aby ta kontrola doprowadziła do y, y, rzetelnej oceny każdej wydanej złotówki z tytułu tego projektu. Tam, gdzie ten wydatek był nieuzasadniony merytorycznie, y, y, będę oczekiwał szybkich decyzji, y, włącznie z odebraniem środków tam, gdzie one zostały ewidentnie nadużyte.
Realizowanie funduszy europejskich, proszę Państwa, to e, sprawa, nad którą chyba najtrafniej pochylaliśmy się. Zwracaliśmy uwagę od wielu lat, że te fundusze są tak naprawdę marnotrawione w dużej mierze. Cieszymy się, że wreszcie ta prawda dociera do opinii publicznej.
Dzień dobry moi drodzy, z tej strony Marlena Sobczak i witam Was w naszej codziennej audycji podcastowej z najnowszymi informacjami. Afera związana z Krajowym Planem Odbudowy właśnie wstrząsnęła polską sceną polityczną. Skala i charakter ujawnionych nadużyć sprawiają, że trudno ją porównać do czegokolwiek, co wydarzyło się w ostatnich dekadach. Wypłaty idące w setki tysięcy złotych, finansowanie luksusów, jachtów, solariów, a nawet klubu dla swingersów – to wszystko znalazło się na liście beneficjentów opublikowanej przez Ministerstwo Funduszy i Polityki Regionalnej. To, co miało być programem wspierającym przedsiębiorców po pandemii, stało się pokazem bezczelnego marnotrawstwa publicznych pieniędzy. Jednym z najbardziej kuriozalnych przykładów jest dotacja w wysokości pół miliona złotych dla klubu dla swingersów, miejsca dla osób praktykujących wymianę partnerów w ramach miłości fizycznej. Ale to dopiero początek listy. Są tam też firmy, które wcześniej zajmowały się zupełnie inną działalnością, a nagle uznały, że warto wejść w branżę czarteru jachtów i otrzymały na to publiczne pieniądze. Wśród beneficjentów znaleziono również projekty obejmujące zakup mobilnych ekspresów do kawy, platform do gry w brydża online, seanse włoskich filmów w ekskluzywnych lokalach czy budowę domków letniskowych. Wszystko to opłacane z funduszy, które miały służyć odbudowie gospodarki po kryzysie. Trudno się dziwić, że sprawa wywołała polityczne trzęsienie ziemi. Premier Donald Tusk szybko spróbował przekuć aferę w narzędzie ataku na minister funduszy Katarzynę Pełczyńską-Nałęcz, a tym samym w ugrupowanie Szymona Hołowni. Publicznie ogłosił, że nie zaakceptuje żadnego marnowania środków z K P O oraz że tam, gdzie wydatki były nieuzasadnione, będzie oczekiwał szybkich decyzji o odebraniu środków. Jednak w całej tej ostrej retoryce uderza jedno. Tusk nie wspomniał ani słowem o odpowiedzialności urzędników, którzy te dotacje przyznawali.
To pominięcie jest tym bardziej znaczące, że w Ministerstwie Funduszy i Polityki Regionalnej za podział pieniędzy odpowiada wiceminister Jacek Karnowski, wieloletni prezydent Sopotu, a prywatnie jeden z bliskich znajomych Donalda Tuska. Karnowski, postać budząca kontrowersje, był w przeszłości oskarżany o przyjmowanie łapówek od deweloperów, choć wątek ten sądowo upadł. A w ostatnich latach zasłynął osobliwym protestem polegającym na nieobcinaniu włosów. Teraz to właśnie pod jego nadzorem przyznawano środki, które trafiły do kieszeni luksusowo żyjących przedsiębiorców, często powiązanych z Platformą Obywatelską. Poseł Waldemar Buda z PiSu zasugerował, że afera ma znacznie głębsze dno niż się wydaje. Według jego informacji znaczna część dotacji trafiła do działaczy i sympatyków Koalicji Obywatelskiej. Jeżeli te zarzuty się potwierdzą, będziemy mieli do czynienia z klasycznym mechanizmem klientelizmu, publiczne pieniądze jako forma nagrody dla swoich. Komentatorzy polityczni nie przebierają w słowach. Dziennikarz Polsatu Grzegorz Jankowski stwierdził, że ta afera powinna zamknąć usta wszystkim, którzy krytykują programy socjalne jak osiemset plus czy inne transfery dla najuboższych, bo jak się okazuje, prawdziwe rozdawnictwo polega na finansowaniu luksusowych zachcianek bogatych znajomych władzy. Jachty w Chorwacji, solaria, mobilne ekspresy do kawy i domki nad jeziorem – oto prawdziwe oblicze hojności obecnego rządu. Jarosław Kaczyński w swoim komentarzu zwrócił uwagę, że rządzący nie tylko rujnują finanse państwa i nie potrafią zapewnić dochodów do budżetu, ale także lekką ręką rozdają pieniądze na luksusy dla wybranych. Podczas gdy kredyt zaciągnięty na K P O spłacać będą wszyscy obywatele. Podobny ton przyjął Krzysztof Bosak z Konfederacji, przypominając, że jego ugrupowanie od lat ostrzegało przed marn- marnotrawstwem funduszy unijnych. Teraz, jak powiedział, opinia publiczna wreszcie może zobaczyć skalę problemu. Sprawa staje się jeszcze poważniejsza, gdy weźmie się pod uwagę, że niektóre kluczowe sektory, jak szpitale, nie otrzymały z K P O ani złotówki. Dyrektorzy placówek medycznych publicznie mówią o tym, jak próbowali bezskutecznie pozyskać środki na sprzęt i modernizację, podczas gdy te same pieniądze trafiały na projekty całkowicie oderwane od potrzeb społecznych. To rodzi pytanie, czy K P O w ogóle pełniło swoją deklarowaną funkcję, czy od początku było jedynie kolejnym funduszem do politycznego rozdawnictwa. Nawet w środowiskach przedsiębiorców pojawiają się głosy oburzenia. Prezes Związku Przedsiębiorców i Pracodawców napisał wprost, że należy skończyć z bezzwrotnymi dotacjami dla firm. Jego zdaniem to nie przedsiębiorcy są głównymi winowajcami, bo oni po prostu korzystają z okazji, lecz urzędnicy, którzy te okazje tworzą, wydając publiczne pieniądze na projekty o wątpliwej wartości. Donald Tusk, atakując Hołownię poprzez minister Pełczyńską-Nałęcz, najwyraźniej chciał pokazać się jako bezwzględny strażnik finansów publicznych.
Problem w tym, że w tej sytuacji trudno mu wiarygodnie pełnić rolę oskarżyciela, skoro ludzie z jego bezpośredniego otoczenia mieli realny wpływ na podział tych środków. Miecz obosieczny, tak trafnie określono ten ruch polityczny, bo im więcej mówi się o aferze K P O, tym więcej pytań pojawia się o odpowiedzialność samej Platformy Obywatelskiej. Koalicja rządząca znalazła się w sytuacji kryzysowej. Próba obarczenia winą jednego resortu i jednej minister może się nie powieść, jeśli media i opinia publiczna zaczną drążyć temat powiązań beneficjentów dotacji z politykami P O. A drążyć będzie trudno powstrzymać, bo lista beneficjentów została już ujawniona, a internauci oraz dziennikarze śledczy skrupulatnie analizują kolejne nazwiska i nazwy firm. Wszystko wskazuje na to, że afera dopiero się rozkręca. A przecież możliwe są kolejne odsłony z jeszcze bardziej kompromitującymi szczegółami. W tle jest także kwestia relacji między Donaldem Tuskiem a Szymonem Hołownią. K P O może stać się pretekstem do rozbicia i tak kruchych więzi w obozie władzy, co w perspektywie wyborów może mieć poważne konsekwencje. Jedno jest pewne, wizerunek Donalda Tuska jako skutecznego menedżera i zbawcy finansów już został poważnie nadszarpnięty. W oczach wielu Polaków staje się symbolem polityka, który potrafi moralizować na temat odpowiedzialności innych, ale unika rozliczeń we własnym obozie. Tymczasem rachunek za beztroskie rozdawnictwo z K P O zapłacą wszyscy, od przedsiębiorców po zwykłych podatników. Jeżeli ta sprawa nie zostanie szybko i transparentnie wyjaśniona, może stać się gwoździem do trumny nie tylko dla Katarzyny Pełczyńskiej-Nałęcz, ale i dla całej koalicji. A im dłużej premier będzie próbował zrzucać winę wyłącznie na swoich partnerów politycznych, tym mocniej ostrze afery będzie się obracać przeciwko niemu samemu. Moi drodzy, ja wam bardzo serdecznie dziękuję za wysłuchanie naszej audycji. Dajcie znać, co sądzicie o poruszonym temacie w komentarzach, subskrybujcie nasz kanał i koniecznie sprawdźcie inne filmy, aby być z polską polityką na bieżąco. Do usłyszenia.